Boże, jakie ona ma rękawice. Jezu, jaka laska. Dobra, ja gram z gniłą. Zobaczycie, ja jeszcze będę miał wszystkie postaci w tej grze. Czemu? No, ja po prostu chcę je wszystkie kupić. No, bo mam dwadzieścia dwa albo trzy tysiące. Są po dwa tysiące większość. Więc teoretycznie mógłbym kupić prawie dziesięć postaci. Bo tam niektóre są po cztery. Sable jest za cztery tysiące i ktoś jeszcze. No tak. Chyba jeszcze Gabriel jest za cztery? Dawaj, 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 dawaj. Jestem w szafce, on jest na mnie. Jednak nie. Myślałem, że może mnie widział jakimś cudem. Tak, jest pode mną, sprawdza gena. S- Zeswingował sobie gdzieś dalej. <laughs> Wi... Nie widział. Utożsamiam się.
Jest na mnie. Małpo wstrętna won do piekła! A wiesz, co ja uważam? Że powinniśmy po tej grze zagrać w Fortnite'a. Wychodzę na górę. Upstairs po angielsku. Jestem upstairs. Aaaa!
Is that all you have?
Aaaa. Kobieta jest pode mną. Ale mu zrzuciła, ale nie trafiła ani w niego, ani we mnie. Wyrwę się. Dziękuję.
You've really become quite an inconvenience for me.
Nie dogoni, bo mu zrzuciłem paletę. Jezu. Ja mam tą malarię całą, muszę się wytentegować. Jak to się nazywało? Giorgio? Uroboros. Giorgio! Giorgio, to jest różnica. No, lokomotywę.
I'll see you dead!
Wiesza. <laughs> No tak, czyściłem George'a. Goni za mną, no nie szczyszczę se tego George'a. Patryk, ale ja mam duże kule u nogi, które... One mnie spowalniają. Nie mogę sobie George'a w spokoju wyczyścić. Jakbym miał czystego George'a, to bym chodził szybciej. Na górze. To ja zrzucę paletę i się za paletą wydżordżuję.
Dobra. Dobra. E, odkładam za paletą jednego czyściciela George'a, jakby ktoś potrzebował, i się spróbuję wyleczyć. O Boże, bo wy jesteście obok, to ja stąd idę. To ja spadnę w dół. Kto? Wake up, man. O nie! Robię z Nikolasem gena. To był Painrest? To, to on ciebie powiesi. A! Super, dobra. Brawo, wow, co za zagranie. Jakby, jakby to powiedziała pani w Overwatchu, najlepsze zagranie meczu. Ja sobie wypraszam. No nie! Małpa. Coś ci kliknąłem. Coś ci kliknąłem, Wika. Jesteś teraz superaśnie szybka. Hold on, man. Tak zwany. Co? Ja jestem y, w tym. Wewnątrz. <laughs> Ej, ale wiesz, żebym chciał. Transferuję swoją energię. I wtedy byś... <laughs> No, a ten, a to drugie to by się nazywało Czyściciel George'a.
Mam. M- mam ludzie jak coś. Ja mam yy, kryształ. On tu przyjdzie tu. Jest już. Już czuję, jak mnie miota w powietrze. Ale zagazowałem! Ja zdjąłem! Leży. Czy jest w stanie ktoś zapamiętać, że muszę wyciąć trzydziestą pierwszą minutę z nagrania? Ja może to na czacie sobie napiszę. O. O nie. Zablokowało. A za to są punkty? Jak otworzę skrzynkę? Nie ma. To jak były te billboardy w Warszawie, gdzie są te dzieci? To my powinniśmy zrobić taką kampanię, gdzie są te geny? Chyba ty się zdziwisz. Ja jestem przy genie. O, dobra. E, zamontowałem podsłuch na nim. Drugi. No bo on tu jest gdzieś. Są za nami! Nie puszczaj tylko, bo nam się zblokuje. Ja tak zrobiłem. Skończymy go. Miałeś Painreza, tak? Jest na podsłuchu.
Poszedł na was. Idę pod tego gena, ale on jest zablokowany. Pamiętaj, że masz podsłuch, wykorzystaj go. Tak. Nie wiem, czy zdążysz. Dobra, leć, ja robię. Może dasz radę sabotować, bo ty jeszcze możesz wisieć w sumie. Ja. Zaraz. Adrenalina ci wejdzie zaraz. Adrenalina, Wika, odciągnij go tylko. Patryk wstanie. Przyjmij hita, Wika, przyjmij. A nie, ty nie masz adrenaliny. Ro- robię bramę, tu gdzie posz- popnął gen, robię bramę. W razie co? Chodź do bramy, Patryk, tutaj na górę. Uleczymy się i pójdziemy po Wikę. Znaczy ja cię uleczę. Brama gotowa. Może otworzę i ja pójdę po Wikę. Nie, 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 nie otwieraj tego, bo się teleportuję tu. Ale brzydko mówisz. A jakbym spróbował Voidem tam jakoś do ciebie może pójść? Masz tam gdzieś te... Dobra, chodź. Czekaj, ja cię ściągnę. No dobra. Ale lipa.
Pokucaj mu! Pokucaj mu! Zostań i pokucaj. Właśnie. Nie godzi się tak, żeby obywatelowi Rzeczypospolitej Polskiej tak robić. Pewnie Ruski. Ruski! Dobrze powiedziałem, Boże. I, i Gilriator?